Legenda o Rogalinie i dębach Lech, Czech i Rus, bracia, których strzegą drzewa. Dolina, która pamięta więcej niż ludzie, zanim w Rogalinie wyrosły aleje, zanim stanął pałac, zanim ktokolwiek nazwał tę ziemię swoim domem, dolinę Warty porastał las stary jak poranek świata. Drzewa były ogromne, sprężyste, mądre, a wśród nich rosły trzy młode dęby, które od początku wyróżniały się spośród reszty. Jeden był prosty jak włócznia, drugi rozłożysty jak skrzydła orła, trzeci powyginany, ale niezwykle mocny. Stare duchy lasu szeptały, z tych trzech drzew narodzi się historia, która przetrwa ludzi. Ale nikt jeszcze nie wiedział, że los zapisze im imiona trzech legendarnych braci. Dawno, bardzo dawno temu, zanim Europa podzieliła się na narody, żyli trzej bracia. Lech, odważny, cichy, o sercu pełnym światła. Czech, bystry, spokojny, kochający wiedzę bardziej niż władzę. Rus, wolny duchem, silny, gwałtowny, ale wierny. Ich matka była opiekunką ogniska, ojciec wędrowcem. Od dziecka uczono ich dwóch rzeczy. Nie zgubcie siebie, nie porzućcie braterstwa. Wszystko inne mogło się zmieniać. Mówi się, że wyruszyli z ojczyzny, by znaleźć miejsce, które przemówi do każdego z nich inaczej. Wędrowali przez tygodnie, przez pola, przez rzeki, przez góry, przez mgły, aż dotarli w miejsce, gdzie rosły trzy dęby, jeszcze młode, ale już potężne duchem. Bracia zatrzymali się tam na noc, rozpalili ogień, usiedli blisko siebie, a wtedy dolina zaczęła ich słuchać. W nocy Lech obudził się pierwszy, zobaczył, że niebo nad nimi jest pełne gwiazd, tak czystych, jakby ktoś przetarł je ręką. Czech spał spokojnie, Rus śnił niespokojnie, a dęby kołysały się delikatnie, choć nie było wiatru. Wtedy Lech usłyszał szept. Nie był to głos człowieka, nie był to głos zwierzęcia, był to głos lasu. Bracia, trzej serca jednego rodu. Zostawcie tu swój czas, zostawcie tu swoją pamięć. Lech obudził braci. Rus chciał walczyć, zawsze był porywczy. Czech chciał słuchać, zawsze był uważny. Lech próbował rozumieć. Głos powtórzył. Tu wasze drogi rozdzielą się i tu kiedyś wrócą.
Następnego ranka bracia zrozumieli, że nadszedł czas rozdziału. Każdy miał iść własną drogą, by znaleźć swój lud. Lech położył dłoń na pierwszym dębie, Czech na drugim, Rus na trzecim. I wtedy dęby zabłysły lekko, każdy innym światłem. Biały blask Lecha, złoty blask Czecha, czerwony blask Rusa. Rus wzruszył ramionami. Las nas błogosławi. Nigdy nie sądziłem, że drzewa mają takie moce. Czech zamyślił się. Las nie błogosławi. On pamięta, a my zostaniemy tu zapamiętani. Lech uśmiechnął się. Nawet jeśli pójdziemy osobno, wciąż jesteśmy jednym rodem. I tak się rozstali. Legenda mówi, że Lech poszedł na północ i założył gród w miejscu, gdzie ujrzał biel orła. Czech poszedł na południe i zatrzymał się na wzgórzach pełnych winorośli. Rus poszedł na wschód i zamieszkał wśród niekończących się stepów. Ale ich dusze zawsze wracały do Rogalina, do dębów, które znały ich najgłębsze sekrety. Lata mijały. Dęby rosły tak, jakby każdy z nich nosił duch brata. Lech, wysoki, prosty, mądry, Czech, spokojny, rozłożysty, dający cień tym, którzy prosili o pokój. Rus, poskręcany od wiatru stepów, ale niewiarygodnie silny. Ludzie przechodzili obok i szeptali: to nie są zwykłe drzewa, one patrzą, bo rzeczywiście, kiedy ktoś podchodził z intencją złą lub chciwą, gałęzie dębów kołysały się ostrzegawczo, a gdy ktoś przychodził z sercem dobrym, liście szeptały cicho, jakby go witały. Pewnego roku, daleko, daleko później, gdy pałac Rogalin miał już swoje białe ściany i piękne ogrody, nadciągnęła wojna. Żołnierze chcieli wyciąć dęby, by zrobić miejsce dla umocnień. Mieszkańcy błagali: nie ruszajcie ich, to święte drzewa. Ale żołnierze byli nieugięci. Zbliżyli się z toporami. I wtedy rozszalała się burza, tak gwałtowna, że konie spłoszyły się, ludzie upadli, a niebo pękało od piorunów. A dęby stały nieruchomo, nie dotknął ich ani jeden piorun. Dowódca odwrócił się przerażony. To nie są drzewa, to strażnicy. I ludzie wiedzieli, że bracia wrócili na moment, by ochronić to, co ich symbolizowało. Wiele lat później do Rogalina przybyła młoda dziewczyna Mira, która była malarką. Chciała namalować dęby, bo słyszała, że są najstarsze w Polsce. I wtedy spotkała Antka, młodego leśnika, który opiekował się drzewami. Zakochali się w sobie powoli, jak rosną pędy lasu. Spotykali się zawsze przy dębach Lech, Czech i Rus. Pewnego dnia, siedząc pod Lechem, Mira powiedziała: czuję, jakby te drzewa były świadkami każdej miłości, jaka tu zakwitła.
A Antek odpowiedział: może dlatego mówią, że kto wyzna tu uczucie, ten zostanie usłyszany przez wieczność. Tak też zrobili. A dęby zaszumiały tak cicho, że brzmiało to jak błogosławieństwo, bo symbol braterstwa potrafi również chronić miłość. Legenda głosi, że dopóki stoją dęby Lech, Czech i Rus, bracia są obecni, pamięć trwa, a każdy, kto przychodzi z dobrym sercem, zostaje wysłuchany. Mówi się też, że gdy ktoś usiądzie pod jednym z dębów i zamknie oczy, może usłyszeć głos: nie bój się drogi, bracia są z tobą. A czasem, gdy wiatr jest ciepły, można poczuć, jak korzenie trzech dębów pulsują jednym rytmem, jakby były jednym drzewem, jakby były trzema braćmi, jakby były jedną, nierozerwalną miłością do ziemi. Do dziś dęby Lech, Czech i Rus stoją w Rogalinie jak trzej starzy strażnicy. Widzieli wojny, powodzie, miłości i tragedie. Przetrwali wszystko, bo nie są zwykłymi drzewami. Są pamięcią braci, którzy odeszli, ale nigdy nie przestali być razem. I jeśli kiedyś przyjdziesz do Rogalina o świcie, kiedy mgła tańczy między gałęziami, zobaczysz coś niezwykłego. Trzy światła, białe, złote i czerwone, unoszące się nad dębami. To bracia powracający na chwilę, by upewnić się, że ich legenda nadal żyje.